Zapewne kiedy przechodziliście w real, y, kiedykolwiek przez sygnalizację świetlną na przejściach dla pieszych, to zauważyliście, że ona tak jakby y, miga na sam koniec. No i za, można to zauważyć też w grze Cities Skylines, jak mamy tutaj y, przejście dla pieszych i proszę bardzo, jest zielone dla pieszych i zamigało i koń i się zrobiło czerwone. Tak więc w grze jest, dowodzi to na bardzo realistyczną, na to dowodzi to, że ta gierka jest dosyć szczegółowo zrobiona. Proszę bardzo, mamy tutaj znowu przejście dla pieszych i zaraz będzie to o pyk i zamigało i się zrobiło czerwone. Tak samo tutaj na światłach dla samochodów te, te jakby mm, te przeskakują. Zobaczcie, jest zielone, cyk, pomarańczowe i cyk, czerwone, więc światła w grze działają bardzo realistycznie. No bardzo fajnie zresztą, że tak jest. O, zobaczcie, tutaj jeszcze raz zielone i zaraz zamiga i będzie czerwone. O, pyk. Więc ja wam bardzo dziękuję za tego shortsa. Trzymajcie się, no i cześć.